Rap to nie jest moja bajka, więc zostanę przy śpiewaniu. Powiem trochę o tych czasach dwa K dwa zero wydaniu. Nasze pokolenie jedno wielkie pomylenie. Tego nowego świata w pojedynkę chyba już nie zmienię. Media żyją tym wirusem, a lekarze tracą zmysły. Pozamykani w domach ludzie, pozamykane umysły. Internetowe życie na TikToku i Snapchacie. Zamiast tego może pomógłbyś mamie lub tacie. Indolencja, ignorancja oraz inne trudne słowa, jak na przykład konstytucja lub ciemnota narodowa. Trudne czasy, trudni ludzie, no i dziwne refleksje. W czym do cholery przeszkadzają W D Ż-u lekcje? K G czepia się prawa wyboru kobiet, a nasz rząd jak zwykle myśli tylko o sobie. Na ten cały syf mamy wpływ, ale tylko w większej grupie, więc nie bądź egoistą i nie miej tego w dupie. Nie. Hmm. Dzięki Wicher i A and K Boys za nominację. Ja nominuję cztery osoby, mianowicie Kacpra Dudka, Jasia Woszczyńskiego, Miłosza Dudę, Asię Krzykawską. Link do zbiórki macie w opisie. Pozdrawiam i powodzenia!